Jakie one są fajne. Ojoj, ojoj, ojoj.
To jest. I. No nie, nie, no. No jeszcze, jeszcze, tam jest, tam.
No, no pijcie jeszcze. Pokażcie, jak pije fajna mała kózka, która dopiero co się urodziła.
Ojej, siukut, siukut,
O właśnie, tak.
siukut. No nie.
Jakby ktoś nie wiedział, to prawie cały pysk tam wsadziła. Ojej. O, dobra, teraz ja jestem cały upaćkany mlekiem. Obsmarkała mnie.
No śliczny jesteś. Ale tu patrz, jaki ta ma dużą głowę. Ona ma dużo większą głowę.
Mhm.
No tak, można go jeszcze się napij, tak.
Oj, tak, tak, tak.
To już oddycha, patrz, już, no, już się pojawia, już czuć, że się pojawia, już ma.
To już fajnie, no, brzuszek już zaokrąglony. No.
No tam to <laughs> aż przytyła.
Już pójdziecie do mamy, no.
No, patrzcie, zatopiła cały pyszczek po prostu. Fu.
Ta jeszcze, o jeszcze, o jeszcze.
No to już się też brzuszek napełni.
O, no, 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 nie mam jak pokazać, po prostu wsadziła całą głowę do mleka.
No. No nie, no co nie, kochanie, no.
Tak jej się chce pić mleka.
No jeszcze napisz. Pomalutku, pomalutku. No. Tak się rozgląda.
Jak ktoś zobaczy, że to w domu, na chodniku, to wątpi.
Ja to chyba nawet do internetu wrzucę.
No, lęk. No i coś, śliczniutko, no jest jeszcze.
Patrz jak pije, pije, tamta pije.
No też popija, no.
Tylko że ona tak pije, że...
No dobrze, ale,
No ona jest jakaś taka słaba, coś mi się wydaje.
ale tutaj nie ma, tu nie ma cycusiów, nie będzie cycusiów, no przykro mi. Za wielkie, tam nie sięgniecie, bo na ziemi leży.
Patrz, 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 całą głowę wsadziła po prostu.
No, no psik, psik.
Na zdrowie.
To widzisz, na co tam, no dobra, i tak będę robić.
No i co?
Się przez, wy, wy, wyrzuci się na pole na chwilę ten chodnik.
Nie, tak będę robić wodę z tym. Będę mieć.
No popiję sobie troszkę i no.
To już ma dość, już parę kiblów jej wyrosło.
<laughs> No jedna się już zapchała.
No to też jak na swój temat drugi, to ja też, też popija, dobra.
Mogłem troszkę wcześniej zacząć nagrywać.
No dobrze, no dobrze, a kot, teraz koty by
Nie. Dobra.